No i pytanie właśnie zasadnicze, aktywnie czy pasywnie, czyli będąc osobą, która ma pieniądze, która ma zdolność kredytową, a czasami nie ma pieniędzy i nie ma tej zdolności kredytowej, zastanawiamy się, czy warto inwestować w nieruchomości, czy to się w ogóle opłaca i co dla mnie jest najlepsze, czy aktywne, czy pasywne inwestowanie. I myślę, że tutaj takiej jasnej, prostej odpowiedzi nie będzie, dlatego że każdy z Was musi sam sobie odpowiedzieć na to pytanie. Dla mnie sprawdziło się aktywne inwestowanie w nieruchomości i jestem z tego zadowolony, że poświęciłem się temu, że można powiedzieć porzuciłem, oczywiście nie, nie dosłownie, ale sprzedałem swoją firmę komputerową, mimo że to była działalność gospodarcza, sprzedałem umowy związane właśnie z serwisowaniem tych różnych klientów i moi pracownicy przejęli właśnie tych klientów, a więc nie porzuciłem ich, nie zostawiłem na lodzie, sprzedałem te, te umowy moim pracownikom, którzy zaczęli się tym zajmować już samodzielnie, a ja mogłem się poświęcić nieruchomościom. Natomiast powiedziałbym, że również w moim przypadku jest dużo tej pasywności, dlatego że robiąc wiele rzeczy i zajmując się wieloma tematami, czasami brakuje nam po prostu czasu. Czasami nie chce nam się pewnych rzeczy robić, a więc zaczynamy oddelegowywać zadania. I ta delegacja zadań powoduje, że część rzeczy jest dość pasywna, ponieważ nie musimy tego robić, nie musimy poszukiwać nieruchomości, nie musimy robić remontów, nie musimy nadzorować tego remontu, nie musimy przygotowywać mieszkania do najmu, nie musimy go wynajmować, nie musimy nim zarządzać, jeśli mamy kogoś, kto to za nas zrobi. A więc możemy delegować zadania, czasami to zaangażowanie będzie takie połowiczne, troszkę aktywności, troszkę pasywności, ale da się to wszystko połączyć, więc to każdy z Was musi sobie odpowiedzieć, w jaki sposób działać, czy aktywnie, czy pasywnie. A my przejdziemy sobie przez kilka takich informacji, kilka takich wskazówek właśnie, jak działać aktywnie, jak działać pasywnie, żebyście mogli sobie jeszcze bardziej dopasować właśnie do, do sytuacji, do chęci, do in, żeby zainspirować się właśnie jedną z nich. Jak inwestować aktywnie? Oczywiście można działać w, aktywnie, poszukując, przygotowując nieruchomości na wynajem. To jest, myślę, najprostsze, takie naj, najfajniejsza rzecz związana z inwestowaniem w nieruchomości, kiedy znajdujemy nieruchomość, kupujemy tą nieruchomość, wynajmujemy i mamy z tej nieruchomości przychód pasywny. Oczywiście dzisiaj, w dzisiejszych czasach można powiedzieć, że to nie jest aż tak, aż tak proste, jak było kiedyś. Kiedyś to były ceny, kiedyś to było bardzo tanio. Te ceny najmu popandemiczne jeszcze nie wróciły, a więc można powiedzieć, że nie ma jeszcze takiego Eldorado, jak było, było kiedyś. Trzeba jeszcze poczekać pewnie z rok czy, czy dwa lata, żeby znowu te stawki urealniły się i żeby ten najem opłacał się jak do tej pory.
I oczywiście można powiedzieć, że będziecie mieli rację, mając takie wątpliwości, natomiast nie warto tego zostawiać, dlatego że jeżeli będzie już ten idealny czas, dobrze byłoby mieć pełną wiedzę, pełną strategię właśnie działania, a żeby to mieć, to trzeba byłoby zacząć, zacząć działać. Także zdecydowanie, jeżeli zastanawiacie się nad działaniem aktywnym, warto właśnie z tymi nieruchomościami na wynajem również się zapoznać. Drugim aspektem jest oczywiście flipowanie, czyli takie standardowe kupił, sprzedał. I teraz jeżeli mówimy o rynku rosnącym, tak jak mamy dzisiaj i prawdopodobnie jeszcze w ciągu następnego roku czy dwóch na pewno nie powinno się tutaj nic drastycznie zmienić, to flipowanie można powiedzieć, że będzie dość bezpieczne, dlatego że jeżeli kupimy nieruchomość i za jakiś czas ją będziemy chcieli sprzedać, raczej nie powinniśmy na niej stracić, ten zysk powinien być całkiem przyzwoity. Jeżeli będziemy też pomagać innym osobom, które chcą kupić nieruchomości i przygotować dla nich, czyli pozbywając się jakichś tam problemów, remontując mieszkanie i przygotowując je właśnie dla osób, które nie mają czasu, nie mają wiedzy, nie mają umiejętności, żeby takie mieszkanie sobie przygotować, to myślę, że to będzie jak najbardziej sensowne, żeby takim flipowaniem zająć się. Jeżeli połączymy sobie flipowanie z, z najmem, może być coś jeszcze, powstać taka bardzo fajna hybryda, dlatego że jeżeli kupujemy nieruchomość, żeby ją sprzedać, ale sprzedać w formie mieszkania inwestycyjnego czy gotowca inwestycyjnego, to może być to dla nas i dla inwestora, który chce kupić takie mieszkanie, może być jeszcze ciekawsze. Na czym polega gotowiec inwestycyjny? Być może już wiecie, chociaż w internecie są też takie różne przekłamane definicje. Dla nas, tak jak zaczęliśmy przygotować właśnie te gotowce inwestycyjne i nazwaliśmy je w taki sposób w dwa tysiące trzynastym roku, to chodzi o mieszkania, które są już wyremontowane i wynajęte. Gotowiec inwestycyjny to jest mieszkanie, które już pracuje, to jest gotowy biznes, który możemy kupić. A więc wy aktywnie przygotowując takie mieszkania, robicie flipa, ale flipa na nieruchomości na wynajem. Więc łącząc taką hybrydę, myślę, że można wtedy znaleźć inwestora, który chętnie właśnie kupi gotowy biznes, a wy na tym przygotowaniu i na tym flipie będziecie w stanie fajnie zarobić. Oczywiście flipując po jakimś czasie, robiąc dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści flipów, pewnie stwierdzicie, tak jak większość inwestorów, z którymi mamy do czynienia, że ile można się bawić w takie małe, pojedyncze rzeczy, zajmować się daną transakcją trzeba dość mocno, a im więcej chcemy zarobić, tym więcej takich transakcji musimy zrobić, więc jeszcze więcej czasu i porozrzucane nieruchomości po całym mieście no, powodują, że tego czasu się dużo traci i człowiek wtedy przechodzi Taki tryb, a co można zrobić lepiej i więcej? No właśnie, i wtedy przychodzi deweloperka, czyli możemy przygotowywać takie remonty, przebudowy mieszkań, które generalnie jakby można powiedzieć, że na rynku wtórnym już robimy, to przejść na rynek pierwotny, czyli rozpocząć swoją przygodę jako deweloper, budując właśnie mieszkania, czyli nie flipując nimi, żeby kupić i sprzedać, tylko budujemy i dopiero wtedy sprzedajemy. Deweloperka oczywiście, że jest dość trudna. To już jest kolejny etap jakby poza, po flipowaniu, w którym należy dość mocno się zaangażować, trzeba mieć dużo, dużo wiedzy i tutaj już bez wsparcia merytorycznego myślę, że nie warto byłoby w ogóle działać. Kolejnym etapem, kolejną, kolejnym punktem, który można tutaj właśnie poruszyć, jest podnajem. Część osób powie, ok, ale ja nie mam pieniędzy, żeby flipować, nie mam kilkaset tysięcy złotych, tym bardziej, że zacząłem zbierać, ale okazało się, że ceny nieruchomości poszły tak mocno w górę, że tych pieniędzy nie starcza mi, żebym był w stanie, była w stanie kupić jakąś nieruchomość, żeby ją później sprzedać. Więc na pewno też podnajem może być bardzo fajnym tutaj aspektem. Jak to mówi jeden z najbardziej znanych podnajmistrzów, Mateusz Brejta, swoje chwalicie, cudzego nie znacie. A więc niekoniecznie musi być to zakup nieruchomości, niekoniecznie musimy to wynajmować, coś, co mamy w swoich zasobach, ale może to być podnajem. I podnajem też jest fajnym tutaj aspektem, fajnym, fajną możliwością, fajną drogą właśnie dla, szczególnie dla osób, które nie mają pieniędzy, nie mają zdolności kredytowej, ale niekoniecznie. Dlatego, że tak jak właśnie Mateusz podkreśla, szczególnie w dużych miastach jest naprawdę bardzo wiele fajnych nieruchomości, które mają świetną lokalizację, ale nie jesteśmy w stanie ich kupić, dlatego że są bardzo drogie. Zobaczcie na centrum miast, tam jest dość dużo fajnych nieruchomości, ale gdybyście chcieli kupić takie mieszkanie w, w takiej bardzo dobrej lokalizacji, to może się okazać, że cena jest tak wysoka, że tej rentowności nie jesteśmy w stanie osiągnąć, ale mówimy o dzisiejszych cenach. A ktoś, ten właściciel, bardzo często nabył to dużo taniej. Dla niego wynajęcie tego mieszkania poniżej dzisiejszych rentowności może się okazać, że i tak będzie dawało mu z, z tych pieniędzy, które on wcześniej zainwestował, bardzo wysoką rentowność. Więc jeżeli my się wtedy pojawimy na białym koniu, chętni właśnie do wynajęcia, często jeszcze wyremontowania, doposażenia tego mieszkania, może być to na pewno dobre rozwiązanie i warto też wziąć pod uwagę. Oczywiście aktywnie można jeszcze działać w różnych biznesach z rynku nieruchomości, chociażby zarządzanie, jeżeli kupimy mieszkanie dla siebie, jedno, drugie, trzecie, zarządzamy tym mieszkaniem, ale nie mając czasu, zajmując się też innymi rzeczami, innymi sprawami, może się okazać, że tego czasu nie chcemy poświęcać, więc zaczynamy szukać osób, którymi, którymi będziemy się chcieli właśnie wyręczyć.
I jeżeli mamy już jedną, drugą, trzecią osobę, okazuje się, że tworząc taki biznes zarządzania, to dlaczego nie wziąć kolejnych mieszkań, żeby te osoby zarobiły nie tylko na nasze mieszkania, ale też na swoją pensję, żebyśmy nie, nic nas nie kosztowało właśnie utrzymanie tych ludzi, a wręcz jeszcze żebyśmy mogli na tym zarabiać. Również pośrednictwo jest całkiem, całkiem ciekawe, czyli jeżeli będziemy wyszukiwać nieruchomości, znajdować właśnie i dla zwykłych osób, ale też dla inwestorów, myślę, że to jest też dobry, dobry sposób na biznes właśnie związany z aktywnością, szczególnie jeżeli znajdziemy fajną grupę inwestorów, z którymi będziemy współpracować, to można liczyć na to, że ta prowizja, a prowizja przy dzisiejszych cenach nieruchomości myślę, że jest całkiem przyzwoita, na pewno przekracza średnią rynkową, a więc wtedy na pewno z pewnością zakładam, że złapiemy się do tej klasy wyższej niż średnia określana przez nasz rząd. I jeszcze jednym ważnym właśnie biznesem z rynku nieruchomości myślę, że będą